Cześć, nazywam się Tomek Jaroszek, a to jest podcast Nic za darmo. Rozmawiamy w nim prostym językiem o pieniądzach. Twoich pieniądzach. Jeśli chcesz lepiej zrozumieć skomplikowany świat finansów i inwestowania, chcesz więcej oszczędzać i lepiej zarabiać, albo po prostu lubisz poszerzać horyzonty, to jesteś w dobrym miejscu. Znajdziesz mnie również na blogu i kanale YouTube'owym o nazwie Doradca T V. Akcje to nie są wirtualne tickery, które świecą raz to na zielono, a raz na czerwono. To realne biznesy, gdzie budowana jest wartość dla danej gospodarki, gdzie płacone są podatki, gdzie zatrudniani są ludzie, wypłacane zyski, gdzie firmy wymyślają nowe rozwiązania i inwestowanie długoterminowe może mieć w takim przypadku dodatkowe korzyści, jeśli naprawdę tak na nie patrzymy, że jest długoterminowe. Dzisiaj spróbuję Was przekonać, że w niektórych przypadkach takie inwestowanie może dać dużo więcej niż po prostu zyski z rosnących wycen czy też wypłacane dywidendy. A pomoże mi w tym sporo przypadków spółek z całego świata, no i trochę rodzimych historii. W tym odcinku długoterminowe inwestowanie rodem z Omaha. Droga od konsumenta do inwestora i na odwrót, od inwestora do konsumenta. No i co jeszcze może dać nam posiadanie akcji spółek na przykładzie różnych programów lojalnościowych z całego świata. Więcej jak akcjonariusz, czyli programy lojalnościowe i nie tylko. Zaczynamy. Nic za darmo. Zaprasza Tomek Jaroszek. Partnerem tego odcinka jest ORLEN, który bez wątpienia jest bohaterem końcówki tego roku po bardzo solidnych wynikach za trzy kwartały, ale też niebywałym wzroście ceny w całym dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Rzadko w przyrodzie występuje takie zjawisko, żeby tak zwany blue chip, czyli jedna z największych spółek notowanych na giełdzie, zaliczała dosłownie nieprzerwany roczny rajd cenowy i jej wycena urosła o sto procent. Mnie jednak interesuje długi termin. Polityka dywidendowa zakładająca z roku na rok rosnącą dywidendę, czyli najważniejsze dla wielu akcjonariuszy. No i oczywiście ORLEN w portfelu. To największy w Polsce program lojalnościowy, dzięki któremu mamy zniżki na tankowanie oraz zakupy na stacjach, jeśli zarejestrujemy się do programu przez nasze biuro maklerskie z pulą minimum pięćdziesięciu akcji. Szczegóły znajdziecie w linku pod nagraniem, ale dodam jeszcze, że program nie jest w każdym biurze maklerskim, chociaż spółka wszystkim biurom to zaproponowała. Nie strzelajcie do posłańca, jeśli nie będzie go akurat u waszego maklera, ale zanim klikniecie i poczytacie, posłuchajcie, o co w tym w ogóle chodzi.
Punkt wyjścia programów lojalnościowych dla akcjonariuszy jest w zasadzie bajecznie prosty. Często robimy takie rzeczy i tak bez żadnych benefitów. Posłuchajcie, macie jakieś akcje spółki i chętnie idziecie do sklepu tej spółki zrobić zakupy? No bo ja tak mam. Jesteśmy naturalnie ambasadorami tego, co mamy często w portfelu i trochę gramy ze spółką do jednej bramki. No bo chcemy, żeby miała więcej klientów i tak dalej. Z mojego punktu widzenia to jest dosyć naturalne. Na przykład akcjonariusze C D Projektu od lat chętnie kupują ich nowe gry w ich sklepie, mając wtedy świadomość, że kupienie tej samej gry u zewnętrznego dostawcy oznacza tak naprawdę wyższe koszty dla spółki, dla ich spółki. Lepiej niech będzie wtedy wyższy zysk bezpośrednio u nich. Tyle mogę dla nich zrobić jako konsument. No tak samo z ubraniami na przykład. Jestem akcjonariuszem spółki modowej, idę ubrania kupić do tej spółki, czyli do ich sklepu, jeśli oczywiście mi pasują. Jak mam linie lotnicze w portfelu, no to tym bardziej jak będę szukał jakiegoś połączenia lotniczego, to naturalnie chętnie poleciałbym ich samolotem na wakacje i mógłbym tak w zasadzie wymieniać i wymieniać. A gdyby z tego zrobić duże programy z dodatkowymi benefitami, które jeszcze takie decyzje będą premiować? Tak pomyślało wiele spółek z przeróżnych krajów. I taka lojalizacja klienta i akcjonariusza zarazem działa od lat, a w niektórych krajach nawet od dekad. Nie mogło być inaczej. Znają się na tym doskonale Japończycy. Jeśli interesujecie się trochę japońską kulturą, to możecie wiedzieć, że tam przywiązanie czy to do marki, czy oczywiście do pracodawcy, czy bycie lojalnym klientem jakiegoś miejsca, jakiejś firmy, to jest czasami sprawa wręcz o takiej randze religijnej. No totalnie mnie to nie dziwi, że akurat u nich znajdziemy ciekawe koncepcje, bo Japończycy są lojalni z marszu. Tak jakby zanim jeszcze dodamy im te wszystkie benefity, oni już wykazują się naturalnie bardzo dużą lojalnością, czy jako klienci, czy jako akcjonariusze. I tutaj jest naturalnie przywiązanie też do marek krajowych, coś czego no my często w ogóle w Europie i w wielu krajach na świecie nie mamy aż tak mocno rozbudowanego jak w Japonii. Czyli jeśli możemy coś kupić japońskiego, to wybieramy najpierw japońskie, dopiero jak tego nie ma, to później raczej jest to spółka zagraniczna. Preferujemy te bardzo lokalne, regionalne, państwowe rozwiązania, premiując po prostu własną gospodarkę. No tak postępują Japończycy. No i teraz to połączmy. Skoro to jest już takie naturalne przywiązanie i do marek krajowych, i jeszcze do tego, gdybyśmy byli akcjonariuszem tej spółki, to wybieramy nie dość, że to co japońskie, to jeszcze wybieramy to co naszej spółki. Gdybyśmy chcieli zrobić pełne bingo, to jeszcze moglibyśmy być tylko pracownikiem jakiegoś holdingu, no bo tak się składa, że też często w Japonii są spółki gigantyczne, które mają wiele spółek córek i są to takie holdingi, między innymi dlatego Berkshire Hathaway mocno upodobał sobie kilka z nich. To są naprawdę potężne organizacje, które mają zarazem różne sektory pod sobą, czyli są takie bardzo wszechstronne.
No i tam można powiedzieć, że w takim pełnym bingo ze spółką łączymy się wręcz jak z najbliższą rodziną. Japonia jest pod tym względem ewenementem i ma to też troszeczkę zbadane, jeśli chodzi o te lojalnościowe tematy. I tutaj na stronach Nikkei znalazłem takie badanie przeprowadzone na pięciu tysiącach inwestorów indywidualnych. Całkiem nieźle. Przypomnę, że nasze największe ogólnopolskie badanie jest robione na podobnych liczbach. I już mówię, do czego nas wnioski z tego badania prowadzą. To było na inwestorach indywidualnych w wieku dwudziestu lat i więcej z całej Japonii. Badanie dotyczące stanu posiadanych przez nich papierów wartościowych, ale też nastawienia do inwestycji. I co nam wyszło? To jest badanie z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Aż trzydzieści dwa i siedem dziesiątych procent inwestorów indywidualnych wskazało otrzymywanie benefitów dla akcjonariuszy jako cel zakupu papierów wartościowych. I to generalnie był czwarty najczęściej podawany powód w badaniu. No zaraz po takich najważniejszych typu finansowanie kosztów życia na emeryturze, prawie sześćdziesiąt procent, dywidendy, wypłaty z odsetek pięćdziesiąt procent i po prostu długoterminowe zarządzanie aktywami bez planu czterdzieści pięć procent, czyli ponad jedna trzecia odpowiedzi kupię akcje ze względu na otrzymane benefity. I dwanaście procent inwestorów w tym samym badaniu odpowiedziało też, że w swoich strategiach inwestycyjnych przywiązuje wagę do benefitów dla akcjonariuszy. Generalnie moim zdaniem to jest całkiem sporo, no bo oczywiście mm, trzymam akcje po prostu długoterminowo, w tym badaniu wskazało pięćdziesiąt procent ankietowanych, ale na przykład przywiązuje wagę do dywidend wypłat z odsetek dziewiętnaście i pół procent, czyli tylko kilka procent więcej niż przywiązuje wagę do benefitów. Dla nich to naprawdę ma dosyć spore znaczenie. No to idźmy zatem z przykładami, o co chodzi w tym, że w Japonii jest tego całkiem dużo. Na przykład są linie lotnicze Japan Airlines, które swoim akcjonariuszom wysyłają zniżki i to takie dosyć konkretne, bo to nie jest polski Black Friday trzy procent mniej, tylko na przykład pięćdziesiąt procent kuponu na lot. Food Life Company daje kupony do różnych sieci swoich restauracji. Oriental Land Company zabierze akcjonariuszy za darmo do Tokyo Disneyland albo Tokyo Disney Sea. Akurat w tym drugim byłem w ubiegłym roku, czyli ten Tokyo Disney Sea. Fajna rozrywka dla rodziny, naprawdę fajna i akcjonariusze dostają taki bilecik w ramach tego, że trzymają dłużej akcje. I przeglądając japońskie programy lojalnościowe, zauważyłem też, że mają system dla akcjonariuszy trochę podobny jak po prostu dla konsumentów, czyli benefitów jest więcej, jeśli akcjonariusz albo trzyma dłużej akcje, albo ma ich więcej. I tu już zaczyna się zabawa w różne tabelki pokazujące, na którym poziomie jesteśmy i trochę to przypomina levele w grach. Może to jest taka specyfika Japonii, bo u nas wydaje mi się, że byłoby to nie tak popularne i nie do końca też tak zrozumiałe, w którym polu, na którym levelu się znajdujemy, ile mamy akcji, jak długo, jakie zniżki i tak dalej.
No, generalnie pewnie mógłbym wymieniać tego bardzo dużo, ale też nie o to chodzi. Generalnie w Japonii w niektórych sektorach trzydzieści procent spółek posiada programy lojalnościowe i to się w ogóle ciekawie określa, jak to Japończycy mają na to swoje słówka, to się nazywa przywilej akcjonariusza. Kabu Nushi Yutai. Ładnie brzmi, co? No ale żeby nie było, że musimy aż do Japonii lecieć, żeby coś takiego zobaczyć, my też w Europie mamy fajne rzeczy. No i idźmy do tej Europy. Może nie całej, ale kilka przykładów, bo przyznaję, że jestem ignorantem w temacie na przykład giełdy francuskiej, ale jak usłyszałem to na jednym z wykładów, nomen omen Zbyszka Buchcica, który od lat buduje ORLEN w portfelu, no to tam niektóre lojalnościowe systemy działają niesamowicie i byłem w szoku. Chyba nikt nie premiuje swoich inwestorów w taki sposób, no bo zniżki zniżkami, ale tutaj na przykład możemy spotkać dodatkowe prawo głosu albo nawet wyższą dywidendę. No i to już robi wrażenie, chyba że wolicie zniżki, kupony i w ogóle. Na przykład L'Oréal ma bonus lojalnościowy dla zarejestrowanych akcjonariuszy, przyznający dziesięcioprocentową premię do dywidendy wszystkim akcjonariuszom, którzy posiadają akcje przez co najmniej dwa lata. I zajrzałem do listu do akcjonariuszy z dwa tysiące dwudziestego piątego roku i tam jest nie tylko to omówione, ale też fajnie pokazane graficznie, żeby każdy to zrozumiał i nie było wątpliwości. Na przykład w dwa tysiące dwudziestym czwartym, jeśli było siedem euro na akcję dywidendy, to inwestor w ramach tego programu lojalnościowego i posiadał akcję dwa lata, spełnił wszystkie warunki, dostawał siedem euro siedemdziesiąt eurocentów dywidendy. Czyli ten dziesięcioprocentowy bonus wygląda w taki sposób. I to nie jest jedyna spółka, która takie rzeczy potrafi. Na przykład takie bonusy w formie czy dodatkowej dywidendy właśnie wprowadzały między innymi energetyczny gigant Électricité de France, Bank Crédit Agricole, to też dosyć znany u nas, czy Air Liquide. Na przykład ubezpieczyciel Standard Life zrobił taki bonus w postaci jednej dodatkowej akcji przy swoim I P O za każde już dwadzieścia posiadanych akcji, więc też zachęcał do długoterminowego trzymania się spółki, a nie tylko kupienia na I P O i dziękuję, do widzenia. Także generalnie Francuzi opanowali naprawdę do perfekcji to zarządzanie przypisywaniem zniżek do akcji i z mojego punktu widzenia to jest dosyć niebywała rzecz, no bo czym innym jest wysłanie kuponu zniżkowego na adres, który na przykład koniec końców sam chętnie podałem spółce, a czym innym jest rejestracja akcji dla takiego malutkiego inwestora indywidualnego z jeszcze przypisaniem bonusowej dywidendy. Więc tutaj muszę przyznać, że kłaniam się nisko i trochę zazdroszczę. Chętnie bym wysłał kogoś od nas z K D P W do Francji na wycieczkę, żeby podpatrzył, jak to działa, no i sprawdził, bo skoro jesteśmy tak technologicznie zaawansowani, to może też jesteśmy w stanie takie rzeczy robić, tylko trzeba by chcieć.
No ale bez narzekania skupmy się na tym, co fajnego już jest, no bo dzisiaj trochę inspirująco, motywująco, co można jeszcze zrobić z różnymi akcjami na całym świecie i jak można jeszcze ten rynek kapitałowy wzmocnić i sprawić, że bardziej długoterminowy inwestor się tym zainteresuje. No, są oczywiście Amerykanie. Jak to Amerykanie, może nie byli pierwsi, może nie byli najbardziej kreatywni, ale jak już zaczęli, to na pewno są najwięksi. Coś w tym jest, że tutaj też się ta zasada sprawdza. Na przykład taki A M C Investor Connect, to jest taki program spółki, oferuje inwestorom darmowy popcorn przy zakupie biletu do kina, albo zniżki na bilety w wybranych terminach, albo są specjalne premiery dedykowane trochę z myślą o akcjonariuszach. I to brzmi wszystko bardzo amerykańsko, no bo jak idę do kina, oni sprawdzają, że ja jestem akcjonariuszem, dostaję ekstra popcorn, może zabiorę rodzinę do tego kina, no bo wiadomo, że do tego kina, a nie innego kina, bo tu jestem akcjonariuszem i tak dalej, i tak dalej. Więc zasada bajecznie prosta, ale i spółka, która bardzo mocno pasuje do takich programów. Ford Motor Company to już jest grubszy temat, no bo za posiadanie minimum sto akcji oferuje zniżki na zakup lub leasing nowych samochodów. No a to już nie są wydatki gabarytu bilet do kina i popcorn, to już są naprawdę duże, duże kwoty. Natomiast Walt Disney Company oferuje akcjonariuszom zniżki na bilety do parków rozrywki Disneyland i Disney World, a także różne cyfrowe zniżki z tego świata Disneya. Więc tu akurat nam się trochę łączy. Te same usługi pasują po prostu do programów lojalnościowych dosyć naturalnie, więc zarówno w Japonii, jak i w Stanach, jak i we Francji, jak i na drugim końcu świata będą to po prostu spółki trochę podobne, żeby ten inwestor mógł fizycznie być konsumentem. I zobaczcie, jaka to jest prosta koncepcja, od której zacząłem. Firma na tym absolutnie nic nie traci. Lojalizacja klienta jest bardzo silna. Jeśli zabiorę rodzinę do Disneylandu korzystając z biletu akcjonariusza, to i tak jako konsument wydam niemałe pieniądze tam i uwierzcie mi na słowo, jeśli tam nie byliście, to Myszka Miki to nie jest tania impreza. Ja akurat byłem i w Japonii, i we Francji w Disneylandzie. No i tak, finalnie spółka bez wątpienia na tym zarobi. Jak kupię samochód w Fordzie, no to już zrobiłem ogromny zakup i ja kupuję, bo to moja spółka w portfelu. I widziałem takie rzeczy na własne oczy w U S A. To ma dla nich ogromne znaczenie, że jak są akcjonariuszem, to też są wiernym marce konsumentem i są w stanie zaciągnąć znajomych, rodzinę, że to tutaj warto kupić ten samochód, bo to jest mój Ford najlepszy i tak dalej, i tak dalej. Więc naturalnie zyskujemy takiego ambasadora. No i przyznam się szczerze, że dla mnie takim krokiem milowym w zrozumieniu tego długoterminowego podejścia do inwestowania właśnie z tymi benefitami od spółek No oczywiście to była wizyta w Omaha, czyli dwa tysiące osiemnasty rok, pierwsza wizyta w Nebrasce na walnym zgromadzeniu Berkshire Hathaway. No i tutaj pierwszym takim benefitem naturalnym tego, że jest się akcjonariuszem Berkshire Hathaway, oczywiście dla niewtajemniczonych nie akcji A, a akcji B. Nie namawiam was, żebyście kilka milionów złotych wydali na jedną akcję, ale wystarczy ta mniejsza i już jesteśmy w stanie dostać wejściówkę na walne zgromadzenie spółki, co jest atrakcją samą w sobie, bo oprócz tej nudnej części są gigantyczne targi, gdzie czekają na nas kolejne okazje zakupowe ze zniżkami, czyli to święto kapitalizmu. No i to jest kapitalistyczna maszyna. Buffett chwalił się przez lata, ile akcjonariusze zostawili pieniędzy danego dnia czy całego weekendu, nie tylko w poszczególnych sklepach, ale też na całych targach, czyli jakie tam były z tego wszystkiego obroty i to też namacalnie widać, no bo jeśli ja przyszedłem pierwszego dnia na targi i ludzie stoją w kolejce, żeby coś kupić, a wychodzę z tego w sobotę wieczorem już po walnym zgromadzeniu po wszystkim, no i naprawdę na wielu stoiskach półki są absolutnie puste, wyczyszczone. Tak jak przyjdziecie do jakiegoś supermarketu dosłownie na kwadrans przed jego zamknięciem, no to po całym dniu czasami to jest taki obraz nędzy i rozpaczy, bo po prostu wszystko jest wykupione, zatowarowanie będzie dodatkowe dopiero kolejnego dnia. Tak to mniej więcej wygląda. To są kwoty czasami liczone w dziesiątkach milionów dolarów. Tam jest nawet sklep z meblami, który akcjonariusze odwiedzają i w którym meble po prostu zamawiają do siebie. Czyli spodoba się jakiś mebel, zostawiają tutaj pieniądze, zamykają transakcje, a meble muszą, jak to w Stanach, przejechać czasami nawet kilka tysięcy kilometrów, czy też w ich przypadku inaczej licząc ileś tam mil. Natomiast zakupy są zrobione faktycznie na miejscu w Omaha, więc to jest taka kapitalistyczna maszyna. No i jak widziałem to na własne oczy, to muszę powiedzieć, że Amerykanie w takim szale zakupowym to jest coś, co mógłbym puszczać w National Geographic w programie. Nikt tak nie walczy o pierwsze miejsce, żeby coś kupić jak Amerykanie. Stety albo niestety, tak jakby po prostu stwierdzam fakt, który widziałem na własne oczy. I to jest też ważne, żeby zrozumieć, że spółka Buffetta to jest taki wehikuł inwestycyjny. Wiem, że powtórzyłem to milion razy, jeśli znacie te podcasty, ale jak ktoś słyszy pierwszy raz, to jest ważne. To jest wehikuł inwestycyjny, który posiada udziały w spółkach publicznych, giełdowych, jasne, ale też w ogromnej mierze ma spółki nienotowane na giełdzie i ma je w całości. Czyli jest sto procent właścicielem, ich zyski zasilają fundusze spółki matki i na walnym zgromadzeniu po prostu jest ta zasada, że każdy akcjonariusz jest równy, każdy ma takie same zniżki na produkty spółek z portfolio Berkshire Hathaway, czyli tych wszystkich spółek. Tych, które bywają notowane na giełdzie, które były kiedyś, może już nie są, tych, które jeszcze są, ale też tych, które nigdy na giełdzie nie były i nie będą, ale są w portfolio funduszu z Omaha. I to działa super motywująco z perspektywy początkującego inwestora, no bo kurczę, ja mam jedną akcję i mam takie same prawa jak multimilioner obok i takie same zniżki. I takie same zniżki na każdy produkt, więc mogę sobie kupić słodycze See's Candies, czyli jedna z pierwszych najważniejszych transakcji, w której Munger namówił trochę Buffetta, żeby się zgodził zapłacić więcej. Mogę też kupić gadżet z Coca-Coli czy koszulkę Fruit of the Loom, ale mogę też kupić własny samolot. I nie żartuję. To jest taka skala i takie usługi. Można wejść do środka, zobaczyć taką, może nie makietę, ale taki model popisowy, jak taki prywatny jet wygląda, gdybym chciał biznesowo latać sobie z, z żoną, z kolegami, koleżankami na jakieś spotkania. Takiego jeta mogę sobie kupić też i złożyć zamówienie bezpośrednio na targach ze zniżką. Więc Buffett generalnie poprzez też takie działania, nie tylko oczywiście nabija kasę samemu funduszowi, bo też o to chodzi, ale zaszczepia w akcjonariuszach tą najważniejszą myśl, żeby traktowali inwestowanie w spółki jako posiadanie udziałów w realnych biznesach. To nie jest zabawa wirtualnymi tickerami. I to zmienia w pewien sposób cały tok myślenia, no bo wielkie spółki pracują na mój kapitał. Jestem współwłaścicielem biznesu i rozumiemy to, jak kupujemy na przykład udziały w spółce z o o. Ja na przykład mam udziały w dwóch spółkach z o o. No i to jest logiczne, że to jest moja spółka. Ale jak mam kilka udziałów w spółce giełdowej, no to to już jest inwestycja giełdowa. No ale poniekąd no nadal to jest kawałek biznesu, który ja mam. Może mam większy ym, wpływ na to, że mam oczywiście udziały w spółce z o o. Natomiast w takich dużych spółkach giełdowych ja jestem mikrodecyzyjny, w zasadzie w ogóle nie jestem decyzyjny w skali spółki, no ale gdybym był też bardzo uparty, to mogę pojechać na walne zgromadzenie. W końcu mam akcję i wystarczy rejestracja. Ale idea jest bez zmian. Ja jestem współwłaścicielem spółki i jeśli będę miał takie podejście, to naprawdę nie dość, że to się staje bardziej namacalne, to jeszcze to jest tak naprawdę zachęcające do tego, żeby pracować z tym w długim terminie. I opowiem Wam przy okazji historię trochę prywatną. ORLEN w portfelu ma już siedem lat, no i też powstał w dwa tysiące osiemnastym, czyli wtedy, kiedy byliśmy z Przemkiem pierwszy raz w Omaha. I uwaga, my się właśnie wtedy z Orlenem poznaliśmy. Ekipa relacji inwestorskich chciała zbudować w Polsce program zgodnie z podobną ideą co Berkshire. Tam w ogóle też w zespole było dużo fanów Warrena. No i zgodnie z tymi standardami spółek największych na świecie. I właśnie wtedy zaczęliśmy współpracować, co w zasadzie no, trwa do dziś. Więc jeśli dopiero zaczynacie inwestować i wejdziecie na orlen w portfelu kropka p l, to tam oprócz tych wszystkich instrukcji i rabatów jest taka zakładka Zyskaj wiedzę. I tam są dwie serie. Praktycznie o inwestowaniu i wielcy inwestorzy. I uwaga, przez lata nagraliśmy dla akcjonariuszy ponad sześćdziesiąt wideo edukacyjnych, a nawet jedną z książek wydaliśmy z Orlenem jako partnerem.
Na sposób Warrena Buffetta. I to też pokazuje, jak rozwój rynku w naszym przypadku polskim musi iść w parze z edukacją. No bo można edukować konsumenta, żeby mógł zostać akcjonariuszem, ale też akcjonariusza, żeby mógł mieć dodatkowe benefity, posiadając akcje. I cała nasza giełda jest młodsza niż pierwszy japoński program lojalnościowy, więc musimy po prostu dać sobie trochę czasu i włożyć w to sporo pracy. A czy takie programy działają dobrze u nas? Świeże liczby z listopada dwa tysiące dwudziestego piątego. ORLEN ma w Polsce aktualnie sto trzydzieści tysięcy inwestorów indywidualnych. To jest liczba wyciągnięta dosłownie z K D P W, więc miejcie to na uwadze. Jestem w tym zestawieniu ja, jest ktoś, kto ma dosłownie jedną akcję i ktoś, kto ma ich tysiące. To jest liczba inwestorów indywidualnych z akcjami na rachunku. W samym programie jest dwadzieścia trzy tysiące aktywnie korzystających z rabatów inwestorów, a przewinęło się łącznie przez niego trzydzieści cztery tysiące inwestorów. I to jest naprawdę duża grupa, a liczby pokazują, że taki aktywnie tankujący mogliby mieć dosłownie swoją stację benzynową. Tyle w tym roku zatankowali i otrzymali łącznie ponad milion złotych rabatów. No ale tu chodzi o coś więcej niż te zniżki i samo tankowanie. Chodzi o takie korzystanie z możliwości, jakie daje nam rynek. Mamy te spółki notowane na giełdzie, możemy być ich współwłaścicielami, możemy je wspierać jako klienci, a one mogą wspierać nas. Nasze rachunki emerytalne na przykład sowitymi dywidendami. Ja akurat jestem z tym programem naprawdę na dobre i na złe od samego początku i trudno będzie komukolwiek przekonać mnie do zmiany zdania. Powinniśmy mieć takich programów więcej i sam aktywnie zachęcam do tego także spółki. Ale dlaczego zatem nie mamy tych programów tak dużo, zapytalibyście? No to naturalne pytanie, sam sobie je czasami zadaję. Mamy zaledwie kilka, chyba na palcach jednej ręki w zasadzie, bo jest jeszcze P Z U, jest Unimot, jest Anser. Haczyk polega na tym, że to nie jest takie proste. No i nie jest też takie tanie. No bo spółka, y, mówiłem, że spółce to się opłaca, ale koniec końców spółka musi chcieć zaangażować swoje moce przerobowe, technicznie spiąć to z K D P W, no bo musi wiedzieć, kiedy akcjonariusz faktycznie ma akcje cały czas na rachunku. Musi się też dogadać z biurami maklerskimi, no i naturalnie wewnętrznie spiąć to z biznesem jako takim. Niektóre spółki właściwie nie mogły tego mieć, no bo na przykład podchodzą pod regulację cen, o na przykład U R E, wtedy właściwie nie wchodzi coś takiego w grę, ale niektóre naturalnie no nie mają pod to produktu. Tak jak wspomniałem, że na całym świecie to, co niektóre łączy programy lojalnościowe, to jest konkretnie ten model sprzedaży bardzo mocno do konsumenta. Czyli ciężko jest wprowadzić taki program lojalnościowy, jeśli firma sprzedaje coś innym dużym firmom, czy jest takim typowym handlem B dwa B, no bo nie ma po drodze tego konsumenta, a o to się często to opiera. No ale takich spółek też nie brakuje, nie przesadzajmy. Ja trzymam mocno kciuki za większy rozwój tych produktów, no bo też przez to więcej osób naturalnie dowiaduje się o samej giełdzie, no i o tych możliwościach inwestycyjnych. No i koniec końców to jest ten układ win-win, Tylko jeszcze sporo pracy przed nami. Tak jak ja często mówię na wykładach, że ja jestem troszeczkę starszy od polskiej giełdy, czyli jeszcze mamy sporo do nadrobienia i czasem musimy jeszcze poczekać pokoleniowo, żeby to nie było tylko i wyłącznie na nas, ale też żeby kolejne pokolenia zaczęły się wkręcać w to, że ten rynek kapitałowy jest takim naturalnym elementem budowy naszego majątku w długim terminie. No i te spółki po to są, żebyśmy byli ich współwłaścicielami i konsumentami jednocześnie, a jak możemy mieć z tego korzyści, to ja nie rozumiem, dlaczego mielibyśmy z tego nie skorzystać. A wy macie jakiś program lojalnościowy? Korzystacie z tego? A może jesteście po prostu lojalnymi klientami i najlepszym prezentem będzie dla was solidna dywidenda, a nie kupon zniżkowy? Dajcie znać w komentarzach, a ja gwarantuję, że spółki z Orlenem na czele będą też czytać wasze odpowiedzi pod tym wpisem, więc warto zdecydowanie podzielić się opinią. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, a ja tymczasem zapraszam Cię również na bloga DoradcaTV i kanał YouTube o tej samej nazwie. Znajdziesz mnie na Facebooku jako DoradcaTV i na Twitterze jako Tomasz Jaroszek. Jeśli chcesz zasugerować mi jakiś temat lub po prostu przedstawić się jako słuchacz i napisać mi coś od siebie, to służy do tego specjalny adres e-mail podcast małpa nic za darmo kropka p l. Mówił Tomek Jaroszek, zapraszam serdecznie na kolejne odcinki podcastu Nic za darmo.